Słyszałeś kiedyś o kieszeniach smarujących? Kieszenie smarujące to małe wgłębienia na powierzchni śruby. Przeprowadziliśmy wiele badań nad tym, jak powinna wyglądać najlepsza powierzchnia śruby pociągowej. Idealna powierzchnia śruby jest lekko pofalowana, zaledwie o kilka mikronów. Dlaczego tak jest? Ponieważ w tych wgłębieniach magazynowany jest smar. Dlatego nazywamy je kieszeniami smarującymi. To naprawdę bardzo korzystnie wpływa na Twój produkt. Dlaczego tak się dzieje? Słyszałeś kiedyś o efekcie stick-slip? Efekt stick-slip występuje, gdy smarowanie zostaje wyciśnięte z pomiędzy nakrętki a powierzchni śruby, a następnie te dwie powierzchnie zostają ze sobą na zimno zespawane. To prawdziwy koszmar dla Twojego produktu. Wyobraź sobie, że bierzesz dwie tafle szkła i dociskasz je do siebie tak, że każda ciecz pomiędzy nimi zostaje wyciśnięta. Dokładnie to samo dzieje się z nakrętką i śrubą, gdy powierzchnia jest zbyt gładka. A zwłaszcza w przypadku dużych elementów śrubowych, takich jak ten, który widzisz tutaj obok mnie, powierzchnia śruby naprawdę ma znaczenie. Te drobne wgłębienia naprawdę pomagają w magazynowaniu smaru. W świecie nauki jest to znane, ale jak dotąd nikt nie potrafił naprawdę kontrolować tego procesu, ani określić idealnej powierzchni. Jak powinny wyglądać te wzgórza i doliny? Mówimy o dwudziestu mikronach, dwóch mikronach, czy powinny być blisko siebie, czy daleko od siebie? Przeprowadziliśmy dwuipółletni projekt badawczy, aby znaleźć idealną powierzchnię śruby. Współpracując z Uniwersytetem w Hanowerze, zidentyfikowaliśmy idealną strukturę. Porównaliśmy więc kilka różnych geometrii. Opracowaliśmy konstrukcję, która ostatecznie pozwoliła zmniejszyć tarcie aż o dwadzieścia osiem procent. To naprawdę zmienia zasady gry, ponieważ zmniejszenie tarcia bezpośrednio przekłada się na dłuższą żywotność. Tak, jesteśmy prawdziwymi pasjonatami struktury powierzchni elementów gwintowanych i naprawdę chcemy stworzyć dla Ciebie prawdziwą wartość. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na ten temat, skontaktuj się z nami. Możemy dostarczyć Ci odpowiednie artykuły naukowe i pomóc w udoskonaleniu Twojego produktu.